Witam serdecznie. Dziś kolejny prosty przepis w moim wykonaniu. Zapraszam na pyszną botwinkę i pieczone udka z kaczki. Taki mój pomysł na dzisiejszy obiad. Potrzebować będziemy dwa udka z kaczki, botwinkę, taki większy pęczek albo dwa mniejsze, sól, pieprz, oregano i łyżkę smalcu. W pierwszej kolejności musimy przygotować naszą botwinę. Buraczki tniemy na, na mniejsze kawałki i botwinę też w takie centymetrowe kawałki. Botwinkę mam już przygotowaną. Do naczynia żaroodpornego przekładam smalec. Wystarczy łyżka. Przekładam botwinkę. Teraz solimy. Pieprzymy. Dajemy naszą kaczkę. Ważne jest, żeby ułożyć kaczkę skórą do góry. Możemy jeszcze od góry ją posolić. Dodajemy pieprzu. Jeśli ktoś lubi, możemy dodać oregano, nie jest to konieczne. Naczynie żaroodporne przykrywamy. Tak przygotowaną kaczkę pieczemy w piekarniku przez około siedemdziesiąt minut w temperaturze dwieście stopni, grzanie góra-dół. siedemdziesiąt minut minęło. Teraz odkrywamy naczynie i jeszcze dopiekamy dwadzieścia minut. Jeśli ktoś ma piekarnik z termoobiegiem, to to jest najlepszy sposób. Będzie chrupiące i soczyste mięso. Jeśli nie, to po prostu góra-dół dwadzieścia minut.
Nasza kaczka jest już gotowa. Botwinka pięknie upieczona, kaczka soczysta, na pewno chrupiąca. Polecam, smacznego.